Teraz Państwu przedstawię, jak możemy wykonać wieniec adwentowy. Więc pierwsza rzecz, która to jest nam do tego niezbędna, musi być kostka oazisu. Korzystamy z kostki oazisu mokrej, więc musimy ją zanurzyć w wodzie. Po to mi tu jest potrzebne to nasze wiadro. Mamy tu wodę, zanurzamy ją. Ona musi być mokra, ponieważ nasze gałązki, które będziemy upinać, aby one miały z czego miały pobierać wodę. Więc kostka jest już mokra, jest ona bardzo ciężka. Układamy to na jakimś talerzu. Ja wykorzystałam półmisek, może być to półmisek. I kolejną rzeczą, którą będziemy wykonywać przy tym naszym wieńcu, to są nam do tego potrzebne 4 świeczki. Ja tu wybrałam taki kolor. Każdy kolor jest dowolny, kto jaki wystrój ma w domu, także proszę sobie wziąć to pod uwagę, jaki mamy wystrój, takie dobieramy sobie świece. I te świece wkładamy do oazisu. Tak mniej więcej, żeby były równe odległości. Ja wykorzystuję gałązki daglezji, ponieważ ta daglezja utrzymuje właśnie długo swoją świeżość, więc upinamy gałązki daglezji. Zaczynamy od dołu. Od dołu zaczynamy upinać sobie gałązki daglezji. Muszą być one mniej więcej wszystkie takiej samej długości. Ja tu poprzecinałam na taką długość i po kawałeczku zaczynamy je sobie upinać w naszym oazisie. W ten sposób tak to wygląda. Teraz należałoby spróbować to jeszcze udekorować jakąś bombeczką, jakąś kokardą. Tu mam już przygotowaną kokardę. Jeszcze na koniec wyrównamy troszeczkę nasz wianek, żeby nabrał kształtów.
Dopracujemy. Nasz wianek adwentowy jest gotowy. Pierwsza niedziela, druga niedziela, trzecia niedziela, no i czwarta niedziela i są święta Bożego Narodzenia. Zapraszam Państwa do wykonania takiego wianka i czekamy na przesłane do nas fotografie.